Cześć, witajcie w kolejnym odcinku GraczWatch. Z tej strony Kenneth i dziś zajmujemy się przydasiem z gatunku oczywistych oczywistości. Zajmujemy się dodatkiem Naval Strike czy Wojna na Morzu. Więc ten nowy tryb dla osób, które grały w Battlefielda 1, 2, trójkę, może być czymś nowym. Do tej pory tego trybu nie było w Battlefieldzie, przynajmniej w standardowym. Był za to w Battlefieldzie 2142. Na czym polega mniej więcej ten tryb? Jest to jakby miks trybów Conquest oraz trybów Rush i wygląda to mniej więcej tak. W momencie, kiedy zaczynamy naszą rozgrywkę, tak, mamy dwa lotniskowce. Oczywiście baza każdej z drużyn jest na samym lotniskowcu, tak jak tu widać. I z lotniskowców musimy się dostać na wyspę czy w punkty na mapie, gdzie znajdują się wyrzutnie rakiet, te tutaj, które działają troszeczkę jak flagi w Conquestie. Zdobycie takiej wyrzutni powoduje odpalenie rakiet co kilka sekund, które atakują wrogi lotniskowiec. I teraz jeżeli pancerz wrogiego lotniskowca spadnie poniżej 50 punktów, możemy się dostać na jego pokład. Oczywiście możemy zniszczyć też wrogi lotniskowiec, broniąc zaciekle swojego i przejmując wszystkie wyrzutnie, zupełnie nie przechodząc jakby do tej bardziej zamkniętej, bardziej, że tak powiem, close quarters combat z części gry, gdzie musimy dostać się właśnie na lotniskowiec, na początku do ładowni i tam wysadzić pierwszy komputer, który otworzy nam drzwi do maszynowni. Po wysadzeniu właśnie punktu A, którego oczywiście drużyna przeciwna powinna bronić, chociaż na chwilę obecną jeszcze niewiele osób ogarnia i często zdarza się tak, że wszyscy są tak zajęci zdobywaniem wyrzutni, że w momencie, kiedy można już dokonać abordażu na lotniskowiec, punkt A jest dosyć często w ogóle niebroniony. Bardzo szybko się to zmienia, kiedy wszyscy orientują się, że punkt A został zniszczony i został tylko punkt B. I teraz tak, po wysadzeniu punktu A, po kilku sekundach otworzą się drzwi do maszynowni. Jest wejść kilka, nie jest jedno wejście, więc zawsze którędyś można się przedrzeć. W maszynowni jest kolejny punkt, który trzeba zaminować i który trzeba wysadzić. Wysadzenie drugiego punktu kończy mecz zwycięstwem, niezależnie od tego, jak bardzo uszkodzony jest wrogi lotniskowiec, czy ile ticketów zostało. Mecze są dosyć szybkie na chwilę obecną, dosyć chaotyczne. Jeszcze część osób jakby nie ogarnia całego systemu, całego planu, który trzeba wykonać. O wiele lepiej w ten tryb gra się, kiedy ma się jakąś w miarę zgraną ekipę, gdzie można podzielić się nawet wewnątrz własnego oddziału pewnymi zadaniami.
Największym błędem na chwilę obecną tego trybu są lagi, które w wysokiej ilości graczy, przy 64 graczach w ataku na lotniskowiec są dosyć dotkliwe, to widać nawet w tym filmiku, ale sam tryb jest naprawdę dobry. Jeżeli graliście w Battlefield 2142, to wiecie mniej więcej, jak to wygląda. Tu brakuje mi jeszcze tylko w zasadzie jednej rzeczy, która była właśnie w Battlefieldzie 2142, czyli w momencie, kiedy wysadziliśmy w tym wypadku maszynownię tego lotniskowca, brakuje mi tego fragmentu ucieczki z wybuchającego obiektu. W 2142 po wysadzeniu rdzenia Tytana on właśnie eksplodował, podobnie zresztą jak tutaj lotniskowiec, i przed tą eksplozją wszyscy gracze musieli się wydostać jakby na zewnątrz, żeby nie zginąć. To dawało dodatkowego jakby takich emocji do samej rozgrywki i pozwalało jeszcze troszeczkę powalczyć. Tutaj mecz kończy się natychmiast po wysadzeniu drugiego punktu. Mecze są dosyć szybkie, trwają od 11, tak jak tu widzicie, do 15-20 minut. Mapy mamy 4, całkiem ciekawie zaprojektowane do trybu atak na lotniskowiec, niezbyt dobrze sprawdzające się w pozostałych trybach, no ale tak to już jest, jak się coś robi do jednego, to nie można się spodziewać, że będzie świetne do wszystkiego. Więc to było na tyle. Pamiętajcie, kiedy dostajecie się na mapę, najpierw zdobywacie jak największą ilość wyrzutni i bronicie ich. Kiedy pancerz wrogiego lotniskowca spadnie poniżej 50 punktów, musicie się dostać na ten lotniskowiec i wysadzić punkt A oraz punkt B. Możecie oczywiście też, kiedy wam nie idzie, zaciekle bronić punktu A i B na swoim lotniskowcu, w nadziei, że reszta drużyny utrzyma wyrzutnię na tyle długo, żeby zniszczyć samymi rakietami wrogi lotniskowiec. Jest też możliwy taki scenariusz. To będzie tyle. To był kolejny odcinek z oczywistych oczywistości. Jeżeli to wszystko wiedzieliście, to gratulacje. Jeżeli nie wiedzieliście, mam nadzieję, że ten filmik wam się przydał. Czekam na wasze komentarze i do usłyszenia w następnym. Cześć!
Nieprzyjaciel ma łódź na zachód od was.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Charlie.
Uwaga! Przeciwnik ma tu helikopter! Widzę wrogiego żołnierza! Zauważyłem snajpera!
Uwaga, cel Charlie jest pod naszą kontrolą.
Zauważyłem wrogi śmigłowiec! Żołnierz wroga ma broń PPL!
Jestem sanitariuszem.
Niech jakiś mechanik rzuci okiem na tego węcha.
Super, wielkie dzięki. Widzę helikopter przeciwnika, jest na wschód od was.
Do roboty, ludzie! Piorunem!
Właśnie straciliśmy cel Charlie.
Ładunek na celu Alfa uzbrojony.
Cel Alfa zniszczony, dobra robota. Właśnie straciliśmy cel Echo.
Gin, szmato!
Cel Charlie jest pod naszą kontrolą. Rozejrzyjcie się, macie tam zaopatrzenie.
Widzę wrogiego żołnierza, uważajcie!
Ivaudio.com.